Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie z rozlewaniem gnojowicy i siewem jęczmienia na polu numer 53. Stwierdziłem, że muszę zasiać ten jęczmień, bo jeśli bym nie zasiał w tym sezonie jęczmienia, no to bym dopiero miał za dwa jakby lata ziarno dla kur, a kury to jest jeden z moich większych dochodów, to tego nie mogę niestety zaprzepaścić, więc tak, muszę niestety zasiać ten jęczmień, ale rozplanowałem sobie w taki sposób plony, że będzie i owies, i jęczmień, więc nie mamy się czym przejmować, będzie to, co chciałem, żeby było. Więc tak, ja Was na samym starcie chciałem zachęcić oczywiście do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie się podobał. Ustawmy sobie tylko GPS-a i lecimy z tym tematem, bo mamy troszkę roboty. Pół odcineczka będę chciał rozlewać gnojowicę, no może się nawet wyrobię z całym polem. I drugie pół będziemy lecieć sobie z siewem tutaj. Pole tutaj nie wymaga wapna ani nic, ale patrzyłem na resztę pól i wygląda mi na to, że tak, tu musimy wapno wywieźć na 48, musimy wywieźć wapno na wiosnę. Tu musimy zaorać, więc i zebrać kamienie. Tu na razie nie będę zbierał kamieni, no bo nie wymaga orki i tu musimy wywieźć wapno. Więc chcąc nie chcąc mamy trochę pracy na wiosnę, więc będzie ciekawie. Ciekawy sezon, bo będzie zróżnicowanie duże prac i plonów w sumie też. Więc troszkę będziemy tutaj musieli sobie podziałać. Ojej, rozpędziłem się za bardzo, ale to nic, tu sobie chcę tylko poprzeczniaka takiego zrobić. Gnojowicy mamy na tyle. Obornika też mamy dosyć dużo, więc będzie dosyć spoko z pracami. Tu będę musiał sobie jeszcze do poprzeczniaka dojechać, dwa paski będę musiał dojechać do końca, no ale to nie problem. Więc gnojowicy mamy dość sporo, obornika mamy chyba 30 tysięcy litrów jeszcze, więc do wiosny nam się jeszcze dozbiera, więc na spokojnie będziemy w stanie sobie nawieźć praktycznie wszystkie pola naturalnym nawozem, więc to mnie akurat cieszy.
Nie wiem, albo mi się wydaje, albo powtarzam strasznie dużo, więc dajcie znać w komentarzu, jak to odczuwacie, bo mi się tak właśnie wydaje. Będziemy na wiosnę na pewno będziemy sprzedawać świnie też, bo widzę, że tam się już pojawiło, już mają są za 800, więc do wiosny prawie będą ponad 1000 i to mi pasuje akurat bardzo. No zarobić musimy na czymś, więc żeby się utrzymać musimy... Ojej, ale nie fajnie. No nic, zrobimy sobie tak. Dobra, i lecimy dalej z tematem. No tu musimy niestety, będziemy musieli taki wąski pasek przejechać jeszcze. No ale coś za coś. No będziemy mieli dobrze nawiezione pole, to i wiadomo, że plony będą większe. No i na takiej zasadzie to działa. No będzie, drugi raz już będzie od razu nawiezione przy siewie, więc to mi pasuje bardzo. Może zrobimy sobie w następnym sezonie tak, że wezmę, zasieję rzodkiew oleistą pod jako nawóz, jako poplon taki, bo tego jeszcze nie robiłem na żadnej serii, więc możliwe, że sobie tak też zrobimy, bo będę chciał też coś, no po prostu troszkę urozmaicać też te prace polowe, no bo wszystko ciągle jedno i to samo, no to wiadomo, że to się w końcu znudzi. No a chciałbym, żeby to było, żeby was ciekawiły filmiki i dawajcie znać w komentarzach, co mogę poprawić, co byście chcieli bardziej widzieć, może byście chcieli więcej widzieć Workers and Resources, Soviet Republic, może polskiej serii więcej. Dajcie znać w komentarzach, ja oczywiście się dostosuję do was, bo no wy budujecie ten kanał, aby nie patrzeć wraz ze mną, więc normalne, że chcę z wami brać wasze zdanie najbardziej pod uwagę. Dobra, lecimy sobie dwa paski, przejechałem. Może bym jeszcze przejechał sobie tutaj kawałek poprzeczniaka w sumie, żeby troszkę było krócej. Dobra. I lecę sobie po... Kurde, jak tak jest, to nie widzę w ogóle, gdzie rozlewam gnojowicę zbytnio. No ale to nic. No ja jeszcze wylejemy jedną beczkę i bierzemy się za siewy. Więc ja zrobię cięcie i weźmiemy się za siewy.
Kurde, powiem wam, że dosyć szybki jest ten ciągnik i ciężko nim, jak go podrzuci, to ciężko nim wyrobić. No widzę, tam w magazynie się pojawia bardzo fajnie coraz więcej wszystkiego. Powiem wam, że zaczynają mnie te drzewa irytować tutaj i chyba w którymś odcinku po prostu je wytniemy, bo no widzicie, no nie widzę, co robię, ale one nadają też trochę klimatu, więc nie wiem, zastanawiam się właśnie, jak to zrobić. I zastanawiam się też, czy czasem nie wywieźć chociaż ze dwie beczki od krów, albo chociaż jednej beczki, no bo tu już chyba u świń zresztą nie mamy zbyt wiele, bo akurat gnojowi, obornika, nie obornika, tylko gnojówki idzie akurat od groma na nawożenie, bo ona nie jest zbyt wydajna. Wiadomo, szeroko rozlewa się, ale nie jest zbyt wydajna. Aż zerknę sobie, jak tam u świń. No właśnie, już nie mamy pełnej, więc tu sobie weźmiemy sobie od krów, żeby czasem nam nie zapchało przez zimę. Czekajcie, jak tam, kiedy mleko będzie można sprzedawać w najlepszej cenie? Wrzesień, październik, no czyli teraz bym mógł jeszcze sprzedać, więc zaczniemy sobie, dzisiaj sobie dosieję i w kolejnym odcinku bierzemy się za kurde, mam laga mózgu. Bierzemy się za... Ej, kurde, jak za szybko to się jedzie, to troszkę ten GPS nie może sobie poradzić ze skręcaniem, zauważyłem. No ale to nic. To się wszystko da ogarnąć. I bierzemy się za sprzedaż. Miałem laga mózgu przez chwilę, przepraszam was za to. Więc jak to ogarniemy dzisiaj, to w następny odcinek będzie ze sprzedaży, no i już później oczywiście wiosna. No bo i wiosna, no to wiadomo, że dużo prac polowych w każdym miesiącu, no to też będzie dużo ciekawiej, jakby nie patrzeć. No i w tym momencie nie widzę, gdzie rozlewam, a gdzie nie. To muszę sobie dojechać. Od tej strony pod słońce widać, a ze słońcem nie widać nic. No tu chyba jakoś tak. Chcę sobie skrócić troszkę odcinek, bo ten odcinek rozlewania, bo nie styknie mi jedna beczka na całość. Więc dobra, widzimy się już przy siewie. Lecimy dalej. <clears throat> Dobra, tutaj sobie już rozkładam i oczywiście ustawiam sobie GPS-a. Tylko musimy tutaj się przesunąć trochę, bo tam mamy wyjechane trochę w drzewa, więc musimy to w ten sposób i tutaj powinno być już 100% nawiezienia na ten moment. Ja sobie to zwałuję poza odcinkiem, żeby było ogarnięte. Czekajcie, włączę sobie na chwilę wapno. Dobra, jest w 100% nawiezione, więc jest git. Bo gorzej, bo nieraz miałem tak, że zdarzyło mi się, że na przykład nie nawiozło mi drugi raz i nie mam pojęcia dlaczego. No ale to jest mniejszy problem akurat. Tutaj będziemy mieli w 100% już nawiezione. Zrobię sobie oczywiście od razu poprzeczniaka. No tak, tylko tak, dobra. No i troszkę za daleko zajechałem. Dobra, tu poprzeczniaczek sobie sięgniemy i lecimy w tamtą stronę, bo no, myślę, że ziarno nam wystarczy, nasion nam wystarczy na zasianie, chociaż będę musiał chyba dokupić coś. I tak będę musiał dokupić sobie palet z nasionami, bo nasionami, nawozem i ładować do magazynu, bo no to jest ciągle potrzebne, a non stop myśleć, czy mam, czy nie mam, to jest takie średnie, bym powiedział. Inaczej. Dobra. I tam sobie po prostu taki cieniutki pasek jeszcze przejadę. Więc ja to sobie to ogarniemy i zastanawiam się, czy nie zrobić częściej serii z Workers and Resources Soviet Republic, bo strasznie mi ta gra fajnie, fajnie mi się w nią gra, w tę grę. I właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić częściej jej chociaż dwa razy w tygodniu. I wtedy by było 3 razy seria główna, 2 razy polska seria i 2 razy Workersy. No bo ta gierka jest akurat bardzo fajna, myślę, że będzie przyjemna do oglądania, bo pierwszy odcinek niestety był z lagami strasznymi, drugi odcineczek już jest bez lagów, więc myślę, że będzie wam się przyjemniej oglądało, bo wiadomo, no, nie każdy jest zwolennikiem city builderów. No tam akurat jest dużo mechanik fajnych, takie jak właśnie produkcja żywności, ta dystrybucja wszystkiego, no to mi się akurat podoba. No ale to nie akurat nie seria o tym.
Więc tak, tutaj sobie ogarniemy ten jęczmień. No i mamy jeszcze do zasiania słonecznik, kukurydzę, owies i soję. Więc 4 plony. I może już po tym sezonie co będzie. Dobra, to sobie najwyżej przejadę jeszcze raz. Po tym sezonie co będzie, prawdopodobnie będę chciał się zająć tą trzciną cukrową i postawić cukrownię. Bo to jest też dobry biznes i po prostu zainwestuję w to jedno pole, poświęcę na to i będzie dochód cały czas. Bo to jest plus z trzciną cukrową, że ją się sieje raz i ona jest wielokrotnego zbioru, nie przeszkadza, że ile razy by ją nie kosił, ona będzie cały czas. I to jest właśnie bardzo duży plus w niej. Więc akurat to sobie ogarniemy. I chciałbym właśnie się tym zająć, tylko że no wiadomo, na początek zakupimy kombajn o niskim, no o małym zasięgu, o małej szerokości pracy, bo no ten większy jest okropnie drogi. No z tego co liczyłem, to potrzebujemy na trzcinę, na zajęcie się trzciną cukrową coś około 200 tysięcy, więc to jestem bez problemu w stanie ogarnąć i wiadomo, że dochód będzie duży. No nawet samą trzcinę sprzedać jej jest od groma, więc to się nam opłaci, a co dopiero przetwarzać to na cukier. No cukier jest opłacalny, ale tylko z trzciny cukrowej, więc pamiętajcie, jeśli chcecie się zająć cukrem, tylko trzcina cukrowa, bo wielu youtuberów wprowadza w błąd, a ja to skrupulatnie przejrzałem, przeliczyłem i nie ma możliwości, żeby z buraka cukrowego opłacało się cukier robić, bo tracimy po prostu na tym pieniądze i nikt mi nie powie, że jest inaczej, bo sprawdzałem, jest o tym odcinek, przeliczyłem i no wychodzi czarno na białym, jak to niestety wygląda. Więc no tak to niestety działa. No nie wiem, czy to jest źle ogarnięte przez Giants, czy oni to specjalnie tak zrobili. Nie mam pojęcia. I tu wam niestety nie powiem, jak to jest, bo tego akurat nie jestem w stanie zweryfikować, czy oni tak chcieli zrobić, czy to jest po prostu ich małe niedopatrzenie, przez co ludzie tracą. No ja na przykład wiem, że z buraka cukrowego się nie opłaci robić cukru i nie będę go robił. A inni jak chcą, niech robią. Więc tak, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się, cześć.